Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wybudować osłonę na palmę, a dokładnie w Waszyngtonie Robuste. Zapraszam do oglądania. Może na wstępie zacznę od tego, że palma ma około dwa i pół metra wysokości. No, ma dosyć szybkie przyrosty, przyrosła już u nas około trzydziestu centymetrów. Tutaj już mówiłem na wcześniejszych filmach, fajnie to widać. No i co? No i musimy wybudować na nią budę. Jest to palma dosyć ciepłolubna. Będziemy się starać tutaj trzymać temperaturę około zera bądź minimalnie ponad zero stopni, czyli nie na minusie. Dlatego budka musi być dosyć szczelna, więc w dzisiejszym odcinku Wam pokażę, jak to zrobić. Więc zaraz przejdziemy sobie do budki, bo już wstępnie ją mam zrobioną, aczkolwiek muszę wprowadzić jedną zmianę, o której wa- zaraz Wam powiem. Budkę zrobiłem kilka dni temu, ale e, moi drodzy, ta budka jest za wysoka. Ona była zrobiona na trzy i pół metra, ale tak sobie myślimy, że w przyszłym roku być może, jeśli fundusze pozwolą, to zbudujemy budę z kątowników aluminiowych i cała z poliwęglanu, więc e, tą budę po prostu skrócę. Ona teraz ma, tak jak mówię, trzy i pół metra, skrócimy ich do tych dwóch i pół metra, tak żeby była akurat na ten rok dla Waszyngtonii. No ja ją budowałem większą, bo właśnie z myślą, że będzie kilka sezonów, aczkolwiek Waszyngtonia tak szybko rośnie, że ciężko powiedzieć, kiedy ona by tą wysokość osiągnęła. Więc skrócimy sobie tą budę, no i pokażę Wam dalsze etapy, jak ją będę budował. No tutaj jest wykonana z desek i z takich, można powiedzieć, grubszych troszeczkę beleczek. Uchwyty widzicie, żeby ją było łatwo przenieść. No i, no i będziemy ją musieli troszeczkę zmienić, bo wiecie, o co chodzi. Chodzi o grzanie, o prąd. Nie wiadomo, jak to tutaj u nas będzie w tej Polsce. Wiemy, jaka jest sytuacja, dlatego też postanowiliśmy, że jednak metr budy pozwoli nam troszeczkę mniej tą palmę dogrzewać. Każdy metr się liczy. Tak jak mówię, budka musi być maksymalnie dobrze zrobiona, żeby miała jak najmniejsze straty ciepła. Więc będę Wam pokazywał kolejne etapy w miarę jak będziemy tą budę budować. Tak, budę skróciłem o metr. Fajnie tutaj widać. To zostało obcięte. No i te deski, które tutaj miałem na górze, ponownie wykorzystałem. Więc znowu tutaj sobie robię zakończenie. To będzie góra budki.
I na to przyjdzie bezpośrednio poliwęglan, daszek z poliwęglanu, który będzie łączony na środku specjalnym takim łącznikiem do poliwęglanów. No bo tutaj jest kwadrat o boku półtorej na półtorej, więc dosyć duży. Ogólnie ta budka będzie dosyć szeroka. No i cały ten poliwęglan, wszystkie krawędzie objadę dookoła pianką, żeby to było szczelne, żeby to trzymało ciepło. Więc na tym etapie obciąłem budę i dorobiłem tutaj te brakujące deski. Więc teraz jak to dokręcę, no to będę już montował daszek. Tak, przymiarka tutaj poliwęglanu. Poliwęglan, jaki użyjemy do daszków, jest to e, dziesiątka, czyli o grubości jednego centymetra. I to jest bardzo ważne, że trzeba odpowiednią stroną obrócić w stronę słońca, czyli tutaj jest oznaczenie U V, więc tą stroną będzie musiał iść do góry. Tu po środku jeszcze będzie taka specjalna listwa do łączenia poliwęglanów. No i właśnie z tej poli-, z tego poliwęglanu dziesiątki będziemy mieli zrobiony daszek. I teraz tak fajnie mi wyjdzie, bo tutaj sobie go obetnę i tu mam jakieś czterdzieści osiem centymetrów, które sobie wstawię później na jedną ścianę przy drzwiach. Powinno mi to idealnie tutaj wpasować się pomiędzy te dwie belki. Także będzie cały przód też z poliwęglanu, bo tutaj będą poliwęglanowe drzwi. Więc fajnie to wszystko wychodzi. Na razie może ciężko na tym filmiku się rozeznać, ale jak tą budkę postawię, no to już będziecie wszystko wiedzieli. Tak to się prezentuje na ten moment. Poliwęglan mamy dokręcony. Widzicie, specjalne śrubki z uszczelkami. Listwa też już jest łączeniowa, dokręcona. Już troszeczkę mam ciemno, więc może być niewyraźnie. Więc powoli będziemy budkę stawiać. No a tutaj widzicie to, co obciąłem z tego poliwęglanu, wejdzie mi tutaj na okienko, więc spoko. Kolejny dzień budowania osłony zimowej dla Waszyngtonie Robusty. Widzicie, że już zacząłem układać styropian. Pierwsze zacząłem bez folii, ale jednak stwierdziliśmy, że będziemy dawać folię bąbelkową, dlatego pierwsze żeśmy zaczepili folię, jak widzicie, jest taka gruba folia bąbelkowa. No i później do tego dochodzi nam styropian piątka. Dodatkowo wszystkie te szczeliny będą uszczelniane, uszczelniane pianką. No i tak wszystkie trzy ściany będą zrobione. A tutaj na górze jeszcze znaleźliśmy kawa-, kawałek poliwęglanu, to dodatkowo tutaj go dokręcę, więc cały przód budy będzie z poliwęglanu, bo i drzwi, i tutaj bok, który już jest zrobiony, jest z poliwęglanu dziesiątki. Więc ja się biorę tutaj za montaż kolejnego pięterka styropianu. No i wszystkie, tak jak mówiłem, wszystkie ściany tak samo będę robił. Pokażę Wam później, jak to wyszło całościowo. Tutaj no niestety będę musiał coś kombinować, jakieś e, ciąć kawałki styropianu, ale myślę, że, że damy radę. Więc na ten moment tak to wygląda.
Powiem wam, całkiem fajnie to wychodzi. Już mam praktycznie koniec styropianu, teraz muszę tylko docinki zrobić i już właśnie mam. I tutaj dołożyć, jeszcze tutaj i w ostatnim miejscu tutaj. No i na końcu zrobimy te okienko z poliwęglanu, tak jak mówiłem. A na drzwi no niestety musimy poczekać, bo nie mam chwilowo poliwęglanu, a też bym chciał go zrobić z dziesiątki, żeby był, żeby te drzwi były po prostu takie sztywne. Tak to wygląda, moi drodzy. Wszystkie te szczeliny pomiędzy poszczególnymi płytami będę musiał opiankować. No i wszystko to wtedy już będzie miało ręce i nogi. No. Pasuje idealnie. Minimalne przerwy, ale to się, to się zapiankuje. Witam wam, Was w kolejnym dniu prac nad budką dla Waszyngtonii. Właśnie widzicie, przykręcam już do drzwi płyty poliwęglanowej dziesiątki. Przykręcam właśnie zawiasy. Budkę już sobie uszczelniłem pianką, bo ostatnio mi brakło. Także wszystko jest uszczelnione. Trzy zawiasy przykręcam i będę próbował przykręcić te drzwi do budy. I zobaczymy, jak to wszystko, jak to wszystko będzie wyglądało. Dodatkowo jeszcze będę musiał przykleić uszczelkę, żeby te drzwi po prostu tą uszczelkę dociskały i żeby to było w miarę wszystko szczelne. Tak wygląda budka w całej okazałości. Już mam założone drzwi, widzicie zawiasy, uszczeleczka. Tylko muszę jeszcze dorobić zamki. Tutaj też jest uszczelka. No i te drzwi sobie tutaj tak do tych uszczelek dochodzą. Musiały być uszczelki, bo no niestety idealnie, idealnie te drzwi. No wiadomo, drzewo jest też, ma swoją strukturę i to idealnie nie dochodziło, więc założyłem uszczelki i teraz myślę, że będzie dobrze. Drzwi będą miały jeszcze trzy zamki, ale to już nie będę tego dogrywał. Więc moi drodzy, buda dla Waszyngtonii Robusty jest skończona. Zobaczymy w przyszłym roku, czy jeszcze ją będziemy używać. A jak jej nie będziemy używać, to na pewno na coś innego ją przerobię. Także, także na pewno się wykorzysta. O, widzicie, drzwi automatyczne same się zamykają. Więc udało się to wszystko w miarę po kosztach zrobić. Styropian tam gdzieś udało się kupić tanio. Drzewo za darmo na konstrukcję dostałem, także wszystko po kosztach. Poliwęglan dziesiątka został tutaj zastosowany.
Więc dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Myślę, że coś Wam tam podpowiedziałem. Oczywiście można kombinować na inne różne sposoby. Ja zrobiłem tak. No i powiem Wam na wiosnę, czy to zdało egzamin, czy nie zdało. Choć w zeszłym roku zrobiłem bardzo podobną konstrukcję, tyle że o wiele cięższą, bo miałem takie grube kantówki, więc ciężko ją było przenieść, dlatego też to przerobiłem. No i była też niższa. Waszyngtonia to jest demon wzrostu. Trzymajcie się, cześć.